Siema wszystkim, zapraszam Was do przejścia zamkniętej gardy. Będzie to jedno z najbardziej podstawowych przejść, które pokazujemy u nas w klubie początkującym, więc zajmiemy się pozycją. To jest jedna z bezpieczniejszych pozycji, gdzie mamy ręce na bicepsach partnera. Mój środek ciężkości jest nisko na tyłku. Hop. Yy, druga pozycja. W ten sposób, ręce na bioderkach, łokcie przy sobie. Nie otwieram łokci na zewnątrz, ponieważ mogę zostać wtedy poddany na przykład kimurą. O, tak. Więc najważniejsze jest to, byśmy nie dali się poddać, a drugą kwestią jest to, żebyśmy nie dali się przetoczyć i nie stracili pozycji, ponieważ sweepy z gardy to są stracone punkty. Naszym głównym zadaniem jest oprócz tego, że nie mamy dać się przetoczyć i poddać, zdobyć punkty, czyli przejść gardę do pozycji bocznej, kolana na brzuchu bądź do siadu. Więc, więc jedziemy. Jedno kolano idzie na tyłek. Hop. Drugą nóżkę odstawiam. I teraz łokciem pracuję tutaj od wewnętrznej strony uda, jest takie bolące miejsce. Spycham nogę. W momencie, kiedy noga dotknie maty, to jest moment, kiedy przechodzę swoim kolanem w to miejsce. Ale tylko kolanem, stopa zostaje na nóżce. Hop. I teraz muszę wyprzedzić ruch przeciwnika, ponieważ będzie dążył do tego, że będzie chciał mi wrzucić rękę pod pachę. Jeżeli nie zdążę, będę blokował, ale już w tym momencie wklejam się pod pachę przeciwnika w ten sposób. Teraz tu, tu nóżką trzymam yy, nogę przeciwnika, żeby nie złapał mnie do półgardy i przechodzę drugą nogą za krokiem hop, na zewnątrz. W tym momencie dopiero puszczam drugą nogę, hop, i domykam pozycję. Tak? Trzy punkty za przejście gardy. Czyli jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dosiad to kolejne cztery punkty.